Grałem supporty po prostu przed Popkiem, tak się jakoś poznaliśmy. Był <clears throat> taką osobą, która dużo mnie nauczyła i też może jak obserwowałem go, to dużo lekcji wyciągnąłem takich, może których błędów nie popełniać, ale nie uważam, że to jest zły człowiek. Nauczyłem się na pewno tego, żeby nie pić za dużo, że alkohol potrafi bardzo pogubić, szczególnie w tej karierze, że można się bardzo, bardzo łatwo zgubić, że Paweł sam mi o tym opowiadał, żebym nie popełnił tych błędów, że on jest już po prostu...
Proste. Dla niego za późno.
Dla niego może jest za późno, ale żebym ja tego nie robił, więc to było bardzo fajne, że jednak mimo tego, że bardzo dużo masz takich znajomych, którzy jednak cię nakłaniają do tego, że dawaj, idziemy w melanż na imprezę, to on był jednak taką osobą, która miała ten ogranicznik i mówiła, dobra, ja mogę, ale ty raczej tego nie rób, bo to może się źle skończyć, tak jak samo używki w tym świecie.
Ty młody nie ruszaj.
Właśnie dużo, dużo tego mnie nauczył na początku, że jest dużo używek, że jest dużo alkoholu, że mogą się pojawiać ludzie, którzy będą chcieli mnie oszukać i żebym o tym zawsze pamiętał, żebym miał swój rozum i żebym twardo stąpał po ziemi.